Szczęść Boże! W kolejną niedzielę po niedzieli Trójcy Świętej witamy Was bardzo serdecznie w odcinku serii Tylko Słowo. Ewangelia ukazuje nam postawę celnika Mateusza, który w swoim miejscu pracy liczy monety, skupia się na wartościach materialnych i nagle, jak piorun z nieba, jak nagłe orzeźwienie, jak coś spektakularnego, nieprawdopodobnego słyszy: pójdź za mną. I oczy mistrza i ucznia napotykają się. I Mateusz rzuca wszystko w sensie zewnętrznym i wewnętrznym i idzie za swym Panem.
Ta Ewangelia, moi drodzy, dotyczy chyba na pierwszym miejscu nas, księży, którzy myślę, że ten fragment odnosimy bardzo do swojego powołania. Każdy z nas, i ksiądz Tomasz, i ja, kiedyś gdzieś tam w sercu myśmy usłyszeli słowa od Chrystusa: pójdź za mną. I kochani, jak w tamtym fragmencie dziwią się faryzeusze, że Jezus powołuje takiego grzesznika, celnika. Tak, kochani, dzisiaj też zobaczcie, są ludzie, którzy nieraz mówią pewnie między sobą, dlaczego takich księży, którzy są może wielkimi grzesznikami, Pan Bóg powołuje. Ale kochani, właśnie to jest jakiś plan Pana Boga, który chce działać przez nas, słabych kapłanów, ale zarazem chce pokazywać, że jeśli my, kapłani, otworzymy się na działanie Boga, będziemy w stanie przekazywać wam, ludziom świeckim, Chrystusa.
Zagadnienie powołania można także rozszerzyć na małżeństwa. Był taki moment, kiedy narzeczony powiedział do ukochanej: pójdź za mną, wyjdź za mnie. Kiedy narzeczona powiedziała także: kocham cię, pójdź za mną. Kiedy właśnie dwoje spotyka się w jednej szkole i muszą się siebie uczyć nawzajem, też to jest powołanie do życia małżeńskiego. Niektórzy mają bardzo mocne przekonanie do wykonywania jakiegoś zawodu różnego. Ktoś może lubić jazdę samochodem, pracować na tirach albo być adwokatem, sklepikarzem. Ludzie mają różne talenty i w swoim sercu rozczytują, że Bóg mówi: wykonuj to, do tego dałem ci predyspozycję. I po pierwsze, czy umiesz słuchać głosu Boga, który przejawia się w znaku Kościoła Świętego, w sakramentach, w Słowie Bożym, ale także w naturalnych predyspozycjach.
Głos Boga jest cichy, delikatny. Bóg w powiewie wiatru przemawia. No w różnych sytuacjach może to być także nagłe, spektakularne olśnienie, że teraz będę wykonywał taką a taką pracę, kochał taką a taką osobę, zostanę może księdzem. W różny sposób Pan Bóg przemawia, na pewno nigdy dwa razy w ten sam sposób, może w podobny. Czy umiesz słuchać Bożych znaków, Bożego głosu? Czy znasz głos swego pasterza?
Kochani, jeszcze może jedna myśl króciutko. Zobaczcie, że powołanie Mateusza wymagało od niego opuszczenia swojego miejsca, bardzo wygodnego, bardzo takiego może przyjemnego, ale on to zostawia, aby pójść za Bogiem. Powołanie, czy na księdza, czy do życia małżeńskiego, czy do jakiegoś zawodu, wymaga, abyśmy pozostawili nasze wygody, naszą wizję życia i kochani, może bardziej pełnili to, czego od nas oczekuje Jezus.
Jeszcze na koniec dodam taką sprawę, że powołanie to nie tylko kwestia ludzi młodych. Może być umocnienie powołania albo właśnie odkrycie czegoś nowego w sędziwym wieku. Abraham w wieku 100 lat został ojcem. W tym znaczeniu, że został powołany do tego. Niejednokrotnie właśnie ludzie, kiedy mają czas, są w wieku sędziwym, mają w końcu moment na zastanowienie się, na wsłuchanie, czego Pan ode mnie chce. Mają wtedy możliwość modlitwy, medytacji i właśnie wtedy może odkrycia czegoś nowego, zajęcia się w końcu tym, co Pan Bóg by chciał, żebym wykonywał, rozwijania swoich pasji, pomocy innym, albo po prostu głębszej przyjaźni z Bogiem. I wtedy słyszą ten głos: bądź ze mną, módl się do mnie, po prostu pójdź za mną. Głos zapraszający do życia wewnętrznego.
Odkrywajmy coraz głębiej swoje powołanie. Szczęść Boże.
I know gold is not enough.